Zliczamy punkty w grze. Korzystamy z wcześniej utworzonego programu, w którym jednym duszkiem sterujemy klawiszami strzałek, natomiast drugi porusza się losowo. Modyfikujemy program tak, aby gracz otrzymywał jeden punkt, gdy duszki się dotkną. Dodajemy zmienną licznik. Dodajemy ustaw licznik na zero. Kontrola, jeżeli w czujnikach, jeżeli dotyka, tutaj zmieniamy na balerinę, jeżeli piłka dotknie balerinę, to zmienne zmień licznik o jeden. Sprawdźmy działanie programu. Widzimy, jeżeli balerina dotknie piłki, licznik zmienia się o jeden.